Kluczowe trendy, które według GEA następują w tej chwili na świecie. Najważniejsze tematy takie jak bezpieczeństwo i jakość żywności, popyt na nową żywność. Nowa żywność to są te białka z grochu, z robaków, z jakichś tam innych rzeczy. W ramach GEA powstała zupełnie nowa dywizja, która się nazywa właśnie New Food i dostarcza instalacje pod tym kątem, oto plant-based, poprzez właśnie takie najbardziej różne, dziwne produkty, dla nas jeszcze może niezrozumiałe często, a które już na świecie funkcjonują i są realizowane. Rozwój klasy średniej, mamy coraz więcej ludzi na średnim poziomie, ze średnimi dochodami, którzy chcą jeść zdrowo, chcą normalnie żyć na dosyć wysokim poziomie. To w Polsce już to wyraźnie widać. Urbanizacja, coraz więcej ludzi mieszka w miastach, wzrost liczby ludności świata, może tego w Europie nie widzimy, ale generalnie na świecie przybywa nam ludności w bardzo szybkim tempie. No i jedno, co również dla GEI jest ważne, to są kluczowe i dostępne cenowo leki. I w tej branży farmaceutycznej również działamy, dostarczając instalacje. Co robi GEA dla zrównoważonego rozwoju? Jest to bardzo ważny temat i w 2019 roku wdrożyła cały projekt transformacji klimatycznej. Cel jest ograniczenie emisji gazów cieplarnianych do zera w 2040 roku, natomiast mamy takie krótko, średnio i długoterminowe cele, które sobie stawiamy. Jak tu widać, do 2030 roku mieliśmy plan redukcji emisji gazów cieplarnianych 18% w całym łańcuchu wartości związanych z produktem. Poza tym tam było również o 60% zmniejszenie do 30 roku generalnie w całej działalności zmniejszenie emisji gazów. W tym roku prawdopodobnie zostanie już ogłoszone oficjalnie, bo już mam te dane, że te 60%, o którym mówię, emisji zmniejszenia, to chcemy uzyskać do 2026 roku. Natomiast do 2030 chcemy to uzyskać 80% zmniejszenia emisji.
GEA podejmuje bardzo dużo inwestycji. W najbliższych latach planujemy wydać około 175 milionów euro właśnie na takie zadania, czy na środki, które mają zmniejszyć i zredukować zużycie tych gazów cieplarnianych. Takie podstawowe rzeczy, które robimy, to zakończenie czy wycofywanie się z paliw kopalnianych, wejście w oczywiście własną produkcję energii odnawialnej, konwersja całej floty na pojazdy elektryczne, no i oczywiście systemy zarządzania energią w zakładzie, modernizację naszych budynków, aby bardziej były energooszczędne. To jako przykład mogę podać otwartą w ubiegłym roku fabrykę w Koszalinie GEA. W tej chwili tam jest już produkcja zaworów, pomp, natomiast są plany na przenosiny kolejnych linii produkcyjnych z innych lokalizacji GEA, z innych krajów. To jest dosyć ciekawy projekt, bo ta fabryka już dzisiaj na moment powstania jest zeroemisyjna. Także zastosowanie fotowoltaiki, zastosowanie pomp ciepła, zastosowanie tego typu urządzeń pozwoliło, że ten zakład nie emituje nic w powietrze. Mamy jakby trzy działki, w których funkcjonujemy w ramach transformacji. Pierwsza to jest transformacja własnej działalności, a więc zaopatrujemy swoje zakłady w zakupioną lub samodzielnie wyprodukowaną energię odnawialną. Inwestujemy w przyjazną dla klimatu infrastrukturę budowlaną. Ten przykład Koszalina jest dobrym przykładem. Transformacja portfela produktów, o tym będę mówił za chwileczkę. Opracowujemy zasobooszczędne i innowacyjne produkty i rozwiązania, które zmniejszają ślad środowiskowy. Kolejnym to jest dekarbonizacja łańcucha dostaw. To jest też bardzo ważne. GEA wymaga, nawet żąda od swoich dostawców posiadania własnych celów klimatycznych zatwierdzonych przez odpowiednie agendy. Wspieramy oczywiście też opcję transportu niskoemisyjnego. Nasza wizja to jest chronić przyszłe pokolenie, dostarczając zrównoważonych rozwiązań dla przemysłu spożywczego i mleczarskiego, koncentrując się dzięki temu na lepszym świecie. Przejdźmy teraz już bardziej do konkretnych tematów, czyli do waszej branży.
Branża spożywcza jest bardzo mocno powiązana z rolnictwem. Jak wiemy, zużycie wody chociażby na świecie to rolnictwo to prawie 70%. 20% to jest przemysł, 10% to są nasze gospodarstwa domowe. Także widać, że jest gdzie oszczędzać. Czyli mamy jakby zadanie to rozwój uwzględniający poszanowanie środowiska, opierający się na dwóch filarach. To jest rozsądnym wykorzystaniu zasobów naturalnych oraz zmniejszeniu ilości emitowanych gazów i produkowanych odpadów. Przed zakładami mleczarskimi stoją jakby trzy aspekty, czy trzy wyzwania. To jest jedno, to jest ekonomiczny aspekt, a więc zwiększenie efektywności produktu i obniżenie kosztów. Inwestowanie również w nowoczesne technologie oszczędzające energię. Społeczny to jest oczywiście uczciwe warunki pracy dla pracowników, czy wspieranie lokalnych społeczności i dostawców oraz środowiskowy, a więc minimalizacja gazów cieplarnianych i ograniczenie zużycia wody i oczywiście przy okazji ścieków. Chciałem teraz przedstawić kilka, bo tu porozmawiamy o tych oszczędnościach w mleczarstwie, czy w ogóle w branży, które mamy. GEA wprowadziła tak zwaną zieloną etykietę, która się nazywa Add Better. Na czym to polega? Prowadzimy pracę nad innowacyjnymi rozwiązaniami, które przyczyniają się do tego, że albo zmniejszamy zużycie wody, albo redukujemy zużycie energii elektrycznej. Prowadzone są specjalne programy walidacyjne. Jak tu widzicie, są takie trzy punkty: uznany dowód wydajności, a więc musimy spełniać wymogi ISO dotyczące deklaracji środowiskowych. Potem dokonujemy takiej bardzo dokładnej analizy, wszystkie dane są zbierane, wyliczane, czy to się opłaca, czy ten produkt, który jest wprowadzony i zastępuje ten poprzedni, swojego poprzednika, faktycznie przyczynia się do zmniejszenia kosztów w zakładzie. I kończy się to niezależną walidacją czy weryfikacją, którego dokonuje TÜV, no, uznany światowy lider w dziedzinie kontroli, inspekcji i testów. Kilka małych przykładów. Tutaj widać różne aplikacje, które zostały tu wykorzystane. Mamy w tej chwili chyba około 14 takich produktów, do których możemy już ten znaczek Add Better przykleić, powiesić, wpisać w deklaracjach czy dokumentacji.
Nie wszystkie dotyczą oczywiście mleczarstwa, bo chociaż to też jest związane z mleczarstwem, bo to jest robot udojowy na przykład, gdzie walidacja przez TÜV nastąpiła w czerwcu 2023. Zmniejsza koszty energii w porównaniu z poprzednim urządzeniem o 19%. To jest bardzo fajne rozwiązanie. To jest, jak widać, mały unit do oszczędzania wody w zakładzie przy wirówkach. O tym pewnie mogą koledzy, koleżanka Sylwia Jękner, która pewnie jest na sali, opowiedzieć więcej, bo to jest akurat produkt Westfalia Separator, ale jak widzimy, może ta jednostka zredukować zużycie wody nawet o 100%. Jako dowód pokażę tutaj zastosowanie tego urządzenia w jednym z zakładów w Niemczech, mleczarnia Narman. Ja tak bardzo osobiście do tego też podchodzę, do tego zakładu, bo 30 ponad lat temu, jak zaczynałem pracę w GEA, wtedy to się nazywało GEA Finach, dostarczało instalacje, pierwsze instalacje UHT na rynek polski, to ja z naszymi przyszłymi klientami, partnerami biznesowymi wyjeżdżałem do Niemiec na wizyty referencyjne i najczęściej odwiedzaliśmy właśnie zakład Narmana, który od naszej lokalizacji w GEA Finach znajduje się 20-30 km, więc bardzo blisko, a tam były dostarczane pierwsze instalacje UHT, które wykonała firma GEA. I wszystkie kolejne nowe rozwiązania również były wdrażane właśnie w mleczarni Narmana, a więc już instalacje z infuzją, z iniekcją również tam stoją. I jest to zakład, może nie jest to ogromny zakład, teraz przerabia pewnie trochę ponad milion, wtedy za moich czasów, jak tam jeździłem, to było 500-600 tysięcy litrów przerobu rocznego, dziennego. Natomiast od 1903 roku bardzo dobrze poukładany, ja bardzo miło wspominam takiego technologa, pana Kossę, który nawet przyczynił się do tego, że w Polsce uruchomiliśmy pierwsze instalacje do śmietanki, do kawy i on przyjeżdżał do Polski specjalnie, żeby w niektórych zakładach wdrożyć całą tą technologię. Z bardzo dużym doświadczeniem człowiek, niestety już przeszedł na emeryturę, ale jesteśmy z nim dosyć często w kontakcie, zresztą jego syn pracuje w GEA. I właśnie w firmie Narman wdrożono, czy zainstalowano tą jednostkę do wirówki w celu ograniczenia zużycia wody. Jak widać, tu akurat źle widzę trochę, ale przy wirówce MSI 400 dawało to 300 litrów wody oszczędności na godzinę, ale to bardziej lepiej brzmi, jeśli powiemy, że oszczędzili rocznie około miliona litrów wody. Dzięki temu jednemu małemu urządzeniu, które jest tanie, tanie w eksploatacji, przynosi właściwie czysty zysk.
Tutaj, jeśli chodzi o produkty takie bazowe nasze, bo tutaj jak widać Ad Better dostały również wirówki w Westfalii dla różnych aplikacji, nawet dla statków, dla jakichś innych rzeczy. Również GEA Flow, która dostarcza komponenty w rodzaju zawory, pompy, również dostali te zielone etykiety za zastosowanie nowych, innowacyjnych rozwiązań. Homogenizatory GEA. Tutaj mamy zawór NanoValve, który się tak nazywa, który powoduje, że zużycie energii spada o 19%. Oczywiście również GEA Filtration, instalacje membranowe do oszczędzania wody, do ponownego wykorzystania jej do płukania czy płukania wstępnego. Daje to bardzo dużo oszczędności w zakładzie, jeśli o to chodzi. No i GEA Automation, czyli całe układy sterowania, programowania. O jednym z takich przypadków za chwileczkę powiem. Właśnie o urządzeniu, nawet trudno to nazwać urządzeniem, bo to jest system elektroniczny GEA OptiPartner. Jest on stosowany w tej chwili do suszarni rozpyłowych, do wyparek i do membran, instalacji membranowych. Jakie wyzwania stoją dla producentów, którzy mają instalacje tego typu? Mamy różne zakłócenia. Na te zakłócenia wpływają zmiany zbiornika zasilania, zmiany wynikające z procesu wyparnego, zmiany pogodowe, a więc wilgotność zewnętrzna, wahania składu suchej masy i w produkcie zasilającym. I rozwiązaniem na to jest po prostu zastosowanie automatycznego sterowania, które to wszystko tymi nastawami po wprowadzeniu odpowiednich danych odpowiednio to rejestruje, poprawia, ulepsza. No, jako zysk to zdecydowanie bardziej stabilna praca, bliżej celu jakościowego i właśnie tego jednorodnego produktu oraz optymalizacja zużycia mediów. My mamy już wdrożone 3 takie instalacje w Polsce. Bardzo dobre wyniki są. No, niestety nie mam upoważnienia od tych producentów do przedstawienia dokładnych tych danych, dlatego mogę się oprzeć tutaj na systemie wprowadzonym, jednym z pierwszych w zakładzie DMK w Niemczech. Jak widać, ten szary znaczek to odchylenia standardowe wilgotności resztkowej na zwykłej instalacji.
To widać tu. I teraz w kolejnym roku obniżenie nastąpiło o 66%, natomiast w kolejnym aż o 87% po dostosowaniu, dopasowaniu całego systemu. Kolejny ważny aspekt to było również zwiększenie wydajności produkcji. Jak widać, to jest o 4,2%. To powiedzmy to też inaczej na nasz język, że o 4,2% produktu wychodziło więcej z tej suszarni niż było to dotychczas bez tego systemu. Oraz znaczne zmniejszenie zużycia mocy o 4,2%. Ja powiem Państwu, że właśnie niedawno dostaliśmy z TIF-u certyfikację tego OptiPartnera. To jest pierwszy układ automatyzacji, który dostał ten znaczek zielonej etykiety. Dlaczego? Dlatego, że w jednym z zakładów osiągnęliśmy to, co tu widać, zużycie mocy 4,2, uzyskaliśmy ponad 10% zużycie, a więc TIF uznał, że może nam wydać tego typu certyfikat bez żadnych problemów. Kolejnym... O, tutaj jeszcze widać, jak wygląda produkcja. No, jak uruchomienie z udziałem naszych specjalistów rośnie nam...
Przepraszam, proszę podsumować.
O, już kończymy, tak? To szybciutko. Tu widać, jak funkcjonuje instalacja w momencie uruchomienia, więc szybko korzyści idą w górę w momencie uruchamiania, potem mamy 2-3 lata pracy. O, widać, jak po zastosowaniu tego urządzenia korzyści cały czas utrzymują się po 2-3 latach na wysokim poziomie, natomiast przy zwykłym układzie sterowania i nawet z dobrą obsługą one po kilku latach spadają, prawda? Więc jak warto stosować? No dobrze, mamy mało czasu, więc króciutko jeszcze o AdCool, gdzie mamy 40% redukcji energii zastosowane. Na czym to polega? To jest proste urządzenie, wstawiamy pompę ciepła do instalacji suszarniczej plus parę wymienników i uzyskujemy bardzo dobre efekty na instalacji proszkowej. Czyli mamy spadek o 50% emisji dwutlenku węgla, 50% mniejszego zużycia ciepła, oszczędności kosztów w zależności od ceny energii. Kolejny to jest filtr workowy, z tym, że to już jest instalowane w polskich zakładach, w kilku już stoi, to jest nowy model filtra workowego. Żeby już nie zabierać czasu, powiem tylko, że GEA ma około 100 centrów testowych w różnych lokalizacjach, gdzie możemy przeprowadzić próby sprawdzające, czy te rozwiązania GEA, które Państwu proponujemy, są dobre i czy są dobre dla Państwa firmy.
Ja proponuję już podsumować.
Kończę.
Tak?
Już tak. Dziękuję Państwu za uwagę.